Cześć, jestem właśnie przed wizytą u ortodonty i jestem chwilkę przed czasem, więc stwierdziłam, że włączę kamerę i coś powiem. Przywitam się. Mam teraz tą szparę między dwójką a jedynką. Bardzo ją widać, jak mówię. No i teraz będę miała zakładany znowu łańcuszek, czy sprężynkę, nie wiem jak to się nazywa. I będę miała przesuwane jedynki, więc ostatni raz tak było, że ta dwójka przesunęła się po jednej nocy dosłownie. Wiadomo, nie była to taka duża szpara, ale była widoczna już, więc wydaje mi się, że jutro, pojutrze już mogę mieć znowu inny układ zębów, więc to jest chyba nagranie ostatnie z takimi zębami. Zobaczymy. A ja właśnie zaraz uciekam na wizytę. Jestem właśnie po wizycie u ortodonty. Przed chwilką dosłownie wyszłam. No i tak, i mam założony łańcuszek kolejny, który będzie mi przesuwał jedynki, dwie na raz w lewo. I kolejna wizyta gdzieś mam za miesiąc. I niestety na dole przy jedynce gdzieś pani doktor zauważyła pojawiającą się próchnicę, więc no nie fajnie. I kolejną wizytę będę miała połączoną z leczeniem. Ach, te zęby. Szkoda gadać po prostu. No ale cóż, idziemy dalej. Wyleczymy i będzie dobrze. Po wizycie u ortodonty jakoś miałam ogromny smak na kawę. No i pojechałam sama do kawiarenki. Miałam spotkanie, randkę sama ze sobą. Praktycznie nie pamiętam, kiedy byłam sama gdziekolwiek, w sensie usiąść, coś zjeść, a tym bardziej na kawie, na cieście. Zazwyczaj jeżdżę tam z Klarą, z moją mamą, najczęściej. Już tak jak widać jest ciemno, więc mam nadzieję, że coś mi się tam nagra. No, ale do celu. No i wypiłam sobie kawkę, zjadłam sobie pyszny sernik z malinami.
Jedynie co trochę się śmiałam, bo poszłam do takiej malutkiej kawiarenki, gdzie było dosłownie, nie wiem, z 5 stolików i wszystkie były zajęte oprócz no dwóch. Dwa były wolne, więc ja jeszcze jeden zajęłam i został jeden. W jednym stoliku siedziały dzieci i to obok. No i się tak śmiałam. Ja nic oczywiście nie mam do tych dzieci, absolutnie, ani do rodziców, ale tak się śmiałam w duchu, że poszłam sobie, wiecie, odpocząć w ciszy, wypić kawę, a dzieciaczki jakieś obce po prostu, no, kręciły się koło mnie. No i właśnie były dość takie ruchliwe, podchodziły tam do baru, tam coś chciały przesuwać, więc rodzice mieli no, niezły ubaw z nimi. Ale teraz przynajmniej sobie siedziałam i oglądałam, że no rodzice nie mają jak sobie posiedzieć w spokoju, a ja akurat byłam sama, więc ja miałam ten komfort, że sobie posiedziałam, zjadłam w ciszy, nie musiałam do nikogo gadać, to ciasto i wypić sobie kawę. A teraz właśnie wracam z zakupów. Byłam w Lidlu. Jakoś ostatnio polubiłam ten sklep. Biedronka zaczęła mnie denerwować strasznie. Nie idzie się tam po prostu ruszyć. Produkty na produktach, towary są po prostu wszędzie. Teraz będę wracać do domu. Rzucam zakupy, biorę Nelkę i muszę jeszcze iść z Nel na spacer. Mamy dopiero poniedziałek, ale dzisiaj jestem jakaś senna, więc ta kawka po południu w tej kawiarence trochę postawiła mnie na nogi, nie ukrywam. O, czasem jakieś autko idzie z naprzeciwka, to mnie doświetla. No ja sobie kupiłam teraz w Lidlu kolagen, piję go pierwszy raz. Smaczny jest, nie powiem, jest smaczny, nie za słodki, taki smak grejpfrutu czuję. Jest okej, tak wzięłam na spróbowanie i żeby czegoś się napić. Lecę do domku i będę kończyć dzisiaj nagrywania. W kawiarni nic nie nagrałam, bo jakoś tak, wiecie, było sporo tych ludzi, nie chciałam wyciągać tej kamery. Stolik też nie miałam w za pięknym miejscu, żeby mieć jakiś taki komfort albo kogoś nie uchwycić, więc po prostu stwierdziłam, nic nie nagrywam. Odpoczywam, piję w ciszy, w spokoju kawkę i zjadłam sobie pyszny sernik z malinami. No to jadę dalej. Dzięki, do usłyszenia. Dzień dobry.
Tak daleko od ciebie, ale tylko tak dał mi szybkość.
No, widziałam.
No i bolało mnie nogi. Tak, taki lekko tak biegał. Biegał i szybkość.
Okej.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy słyszeliście, ale spacery poranne są najzdrowsze, najkorzystniejsze dla nas. Jest właśnie jakoś godzina 9, więc jestem na spacerze z Nelką. Taki spacer przynosi nam wiele korzyści. Z rana obniża nam poziom kortyzolu i potem w ciągu dnia może nam to pomóc w obniżeniu napięcia stresowego. Więc to obniżenie kortyzolu może spowodować, że będziemy się mniej denerwować, mniej, wiecie, wybuchniemy. Oczywiście takie spacery to wiadomo, poprawiają układ krążenia, wzmacniają kości. Jeszcze się doczytałam, że powietrze też jest mniej zanieczyszczone całkiem z rana. W nocy jest najbardziej zanieczyszczone, więc rano jest najbardziej wskazany spacer. Wieczorami też, pewnie do którejś godziny, bo nam się lepiej zasypia. Ale rano jest najzdrowszy, więc czynię to i jestem na spacerze z Nel. Tylko ja to robię bardzo często, praktycznie codziennie, tylko przed pracą jest on no, króciutki. Ale w weekendy to już idę na pewno półgodzinny spacer. Dzisiaj mamy niedzielę i zaraz idę robić naleśniki do domu. Nelka mnie prowadzi jakimiś takimi bocznymi ścieżkami zamiast gdzieś chodnikiem, <laughs> więc może trochę kosmicznie wyglądam gdzieś między drzewami. Jeszcze jakiś pies w oddali szczeka z balkonu, więc mam nadzieję, że mnie słychać. I sorki za chrypkę, ale no czasami tak mam, nie wiem, po przebudzeniu, ale to też spowodowane może tarczycą. Więc spacerujcie, jeśli macie siłę na to, chce wam się, ale na pewno jest tak, że może wam się rano nie chcieć ruszyć tyłka, ale później po spacerze naprawdę no, czujemy się lepiej. No tak samo jak często jest po siłowni, nie chce nam się wstać, ruszyć na jakiś trening, a później po wiadomo jest fajnie, bo też się wytwarzają endorfiny. No i ze spacerem pewnie jest no tak samo, bo to jest jednak też jakiś ruch. No, więc zachęcam do spacerowania porannego. Życzę miłego dnia, bo właśnie mój się zaczyna. Piesek szczeka, no ale mam nadzieję, że mnie słychać. Ale masz fajnego tego loda. Ciasto marchewkowe. Też bardzo dobre.
Mogę spróbować?
Mhm. Proszę. Jak test? Smaczne?
Gdzie ty jesteś, bąbelku? Tutaj. Wczoraj byłam sama ze sobą na kawce i ciastku, a dzisiaj byłyśmy razem z Klarą. Klarusia zjadła pysznego loda o smaku waty cukrowej?
Tak.
Tylko był niebieski. Bardzo smaczny. Było czuć bardzo mleko, ale chyba mleko skondensowane. Ja wypiłam kawkę i zjadłam ciasto marchewkowe. Teraz jadę na paznokcie, bo już czas. Czerwone już zniknął, chociaż nie mam pomysłu na nowe. Jakie nowe mam zrobić? Jaki kolor nowy?
Różowe.
Różowe!
Takie błyszczące.
Więc błyszczące.
I niebieskie.
Nie, niebieskie może teraz nie. Ale różowe, różowe, może fioletowe, nie wiem, zobaczymy.
Różowe błyszczące. Różowe błyszczące.
Różowe błyszczące. No to zobaczymy, jakie pani będzie miała w swojej palecie kolorów. I potem ocenisz, prawda?
Tak.
Dobrze. To ruszamy, bo się zaraz spóźnię. Cześć, witam serdecznie w kolejnym dniu. Szykuję sobie teraz pierożki. Zaraz Wam pokażę jakie. Bardzo je lubię. Te oto pierożki. Kupiłam je w Lidlu. Jest to kuchnia azjatycka. Wybrałam opcję z kurczakiem, bo też była opcja z samymi warzywami. Ja sobie zamieniam. Raz kupuję z warzywami, raz z kurczakiem. I teraz właśnie miałam ochotę na te pierożki z kurczakiem. Podgrzewają mi się na patelni, więc zaraz będę wcinać. Ja robię tą tradycyjną metodą, że chwilkę przysmażam, dosłownie 2 minutki na małej ilości oleju. Jak się zarumienią, to dolewamy wodę i dusimy przez 4 minuty. I są wtedy bardzo mięciutkie i troszeczkę tutaj jest też takie do pochrupania, głównie te doły.
Witam się ponownie, ja już pojadłam moich pierożków, a teraz chciałam Wam pokazać coś fajnego, co wpadło mi dzisiaj w ręce. Są to deski do kuchni, do krojenia, granitowe. Zaraz sobie je rozpakujemy. Mamy większą i mniejszą. Ta większa jest 40 na 30 cm, mniejsza, szczerze mówiąc, nie wiem. Deski są w kolorze czarnym, więc rozpakowuję i sama jestem ciekawa, jak wyglądają. To jest akurat ta mniejsza deska, no jest piękna. Strasznie chciałam takie deski mieć w kuchni. A to jest dopiero sztos, wow. Ogromna jest, ale taka wystarczająca tutaj na moją kuchnię. Ja też nie mam za wielkiej tej kuchni, więc ale mam miejsce na takie właśnie deski albo na pewno na taką wielką, żeby sobie tutaj zawsze leżała pod ręką. Więc deseczki są, zaraz sobie je tutaj przemyję i położę w odpowiednim miejscu. Deski mi się spodobały kiedyś u mojej dobrej koleżanki, którą odwiedziłam. I właśnie jakoś tak zapamiętałam sobie takie deski. W ogóle pierwszy raz w życiu widziałam, że można mieć deskę z kamienia w domu i mam teraz swoje. Niby to nic takiego, ale ja się akurat bardzo z tego cieszę. Doceniam to, że mogę mieć takie fajne deski w domu. Takie deski na pewno są odporne na temperaturę, więc to też jest bardzo fajne podczas gotowania. Możemy sobie tu postawić ciepły garnek czy czajnik z wodą i się nie przejmujemy. Na pewno też łatwo się je czyści i też one są dobrej jakości, bo są odporne na zarysowania. Tutaj mam instrukcję i skąd są te deski i taki fajny tekst tutaj na tej instrukcji. Piękno zaklęte w kamieniu naturalnym. Ok, teraz sobie ułożę tą moją większą deskę w tym miejscu, w którym była moja stara, zwykła deska jakaś tam z Ikei. I wydaje mi się, że tutaj jest najlepsze miejsce, bo też mam pod ręką od razu gaz do gotowania, więc też ją sobie tutaj ułożę.
Tak się prezentuje już deska na moim blacie. Tak jak mówię, jest tutaj też czarny piec gazowy. No i tutaj pod ręką od razu jak coś gotuję, to kładę sobie jakiś, wiecie, garnek, czajnik, jak na przykład już nie mam miejsca na palnikach, czy też po prostu, nie wiem, jakąś łyżkę czy cokolwiek, jeżeli coś mieszam w garku. Więc tu jest dla mnie najlepsze miejsce do deski. Nie mam pomysłu jeszcze, co z tą malutką. Taka jest różnica dwóch. Ta jest 30 na 40, a ta zmierzę i zaraz zobaczę. Ta mniejsza jest 20 na 30, więc taka różnica. Ona też się świetnie może sprawdzić do serwowania. Po prostu jak mamy gości, możemy sobie fajnie coś tutaj ułożyć i podać tak na stole. Więc ja się jaram po prostu deskami. No, ale nie miałam jeszcze takich nigdy z kamienia, więc taka moja polecajka. Na pewno zostawię jakiś opis pod filmem, jeżeli jesteście ze Śląska, to jak najbardziej, ale też wiem, że mają wysyłkę. Tak, też tam widziałam na stronce była wysyłka, więc będę testować, zobaczymy jak się u mnie sprawdzi, ale są super. Bardzo fajnie i elegancko się prezentują. Zrobiłam sobie teraz kawkę, idę usiąść, troszkę odpocząć i tak się śmieję właśnie. Włoskie deski do krojenia, włoskie ciasteczka, a ja we Włoszech jeszcze nie byłam. Chciałabym kiedyś odwiedzić Włochy, na pewno. Bardzo podoba mi się ten kraj w ogóle. Język mi się strasznie podoba włoski. I tak na razie sobie mogę tylko pomarzyć. Ale ja teraz zasiadam właśnie do moich włoskich ciasteczek. One są kupione w Lidlu, ale też chyba jeszcze gdzieś indziej, chyba w Rossmannie też są do kupienia, ale bardzo je lubię. No i kawka, więc idę teraz odpocząć.
Dzień dobry. Tutaj Nelka jest dzisiaj owłosionym pieskiem. Idziemy teraz do fryzjera, czyli do groomera. Więc tak, teraz jest brudnym pieskiem i owłosionym. I później nagramy, jak wygląda po wizycie. To idziemy. Smaczny? My znowu w kawiarni. Nie? Często chodzimy do kawiarenki.
Takiej samej.
Do tej, no, często. Sprawdzamy szarlotkę na gorąco. Ze śmietanką i z lodem. O, i mi zleciało.
Mogę spróbować tego loda?
No, zaraz ci dam.
Ale bez tego.
Bez czego?
Bez tego.
Bez ciasta?
I bez śmietany.
Serio? Ten.
Ten.
Mhm. Taką torebeczkę kupiłaś? Mhm.
I idziemy.
Idziemy. A to Nelusia już po wizycie u groomera. Tak wygląda, jest bielutka i tu ma te włoski obcięte, tak, na główce. Więc już nie ma problemu z oczkami, nie?
Dajmy głowę, Nel.
Bo te włosy najbardziej rosną na głowie i potem mi to do oczu wchodzi. A tu jest ładnie wytrymowana. No dobry piesek, tak, jesteś dzielnym pieskiem. No super. I co, idziemy na spacerek? Tak? A potem do domku na obiadek. Tak, Klarusiu? Jak tam torebeczka?
Fajna.
No wiem. To jedziemy. Ruszamy w drogę.
Ła! Chyba już.
Ty ganisz! Mam cię! Teraz ty!
Teraz. Ej, już się dotknęłam.
Teraz ty!
Ja cię
Dużo pójdziemy na plażę! Fala mamusia.
Misia. Idziemy zobaczyć, czy ktoś morsuje.
Co?
Czy ktoś morsuje, tak?
Tak.
Mamusia dzisiaj nie morsuje, już dawno nie morsowałam, ale kiedyś morsowałam.
Co?
No. Już ci mówiłam, kto to jest mors. Muszę się znowu przełamać, ale na pewno bym znowu weszła do wody. Tylko nie jestem dzisiaj na to przygotowana, nie mam stroju żadnego. No jestem z psem i z dzieckiem sama, więc najlepiej jak ktoś by mi towarzyszył. Idziemy zobaczyć, bo dzisiaj jest fajna pogoda na morsowanie.
Idziemy zobaczyć, czy ktoś pływa.
Tak, czy ktoś morsuje, no. Idziemy zobaczyć na plażę.
Wow.
Ja widzę, ktoś tam morsował, wiesz, tam się ubiera już.
O tak, na dół.
Nelka mi się teraz zlewa z tym śniegiem i jej po prostu nie widzę.
Ja tylko idę na dół.
Aha, tu jest.
Ja tylko idę na dół. Ja tylko idę na dół, ty też możesz.
Popatrz. Pani się już ubiera. Super, zazdroszczę. Dzisiaj jest piękna pogoda naprawdę na morsowanie. Zjedziesz? <laughs> To chodź może tam, gdzie nie ma takiej wysokiej górki. Chodź, kochana.
A możesz mnie...
No ja kiedyś tam wchodziłam do wody właśnie. Tam się przebierałam za tym domkiem.
Gdzie?
I tam sobie siedziałam i morsowałam. No i tutaj kiedyś też na tej plaży po prostu tak.
Gdzie? Tu?
Mam zdjęcia nawet, wiesz, w czapeczce, to ci pokażę. Jesteśmy teraz po tej wizycie u fryzjera psiego. No i Nelka ma teraz też nagrodę. Spacerek. Ale jest idealna pogoda, już mówię to trzeci raz chyba. Więc nam wszystkim jest miło.
No, Nelka. No, płyną do nas kaczuszki. Zobaczyły nas. A my nie mamy nic do jedzenia. Jaka czysta woda. Tylko są liście tutaj. A tu jest super czysta, dlatego najlepiej się pływa, morsuje zimą. Napływają. Nelka, nie wolno tam do nich, wiesz? Super piesek, zostań tutaj. Wiesz co, one mogą się bać trochę Nelki.
A mogę do wody?
Nie, musiałabyś się na to przygotować. Wiesz, bo teraz jest zima. Ktoś tam właśnie morsuje. Zazdroszczy.